Witam Was bardzo serdecznie. Dzisiaj będziemy zajmowali się równaniami. No i teraz tak, spójrzmy na to pierwsze przykładowe równanie. Mamy tutaj znak równości, który nam podzieli równanie na dwie strony. Stronę lewą oraz stronę prawą. Wszystko to, co znajduje się przed znakiem równości, czyli w tym przypadku 3x plus 4, to jest lewa strona równania, a wszystko to, co znajduje się za znakiem równości, to będzie strona prawa. Podobnie tutaj, po stronie lewej mamy x dodać 2, a po stronie prawej występuje 7. Następnie musicie wiedzieć, czym tak naprawdę jest rozwiązanie równania. Otóż, rozwiązując równanie, musimy dowiedzieć się, jaka liczba znajduje się w miejscu naszej niewiadomej, czyli w tym przypadku na przykład, jaka liczba znajduje się pod x. No to sądzę, że jest dosyć prosty przykład, bo mamy jakąś liczbę, której nie znamy. Do tej liczby dodajemy 2, otrzymujemy 7, czyli w pamięci można nawet sobie policzyć, że pod liczbą x powinna znajdować się piątka, no bo 5 dodać 2 jest równe 7. Natomiast tutaj byłoby troszkę trudniej, bo zauważcie, że mamy x w dwóch miejscach, w jednym równaniu i tu, i tu. No i musielibyśmy wymyślić taką liczbę, którą podstawimy w to i w to miejsce i wówczas obie strony będą się równały, czyli będą dokładnie takie same. Czyli tutaj nie ma co kombinować, lepiej to równanie po prostu po kolei sobie rozwiązywać. No i teraz, kiedy macie zorientować się, że już równanie jest rozwiązane? Otóż musicie dane równanie doprowadzić do takiej postaci, że mamy na przykład x równa się, tak jak w tym przypadku, 5. No i teraz już wiemy, że w miejscu x znajduje się piątka, ale czasami rozwiązanie równania wygląda powiedzmy troszkę inaczej, czyli możecie otrzymać takie rozwiązanie, że 5 jest równe x. I to, i to to jest dokładnie to samo, no bo w obu przypadkach widać, że w miejscu x znajduje się piątka. No i teraz przejdźmy do kilku równań. Mamy podane tutaj kilka równań, które powinniśmy rozwiązać. No i zacznijmy od tego, że sobie szybko przypomnimy, co chcemy uzyskać. Czyli chcemy mieć taką sytuację, że po lewej stronie mamy x, później mamy równa się, a następnie mamy jakąś liczbę.
Ewentualnie mamy najpierw jakąś liczbę i ona będzie równa x. No to spójrzmy na ten pierwszy przykład. Co nam się tutaj nie podoba? Mamy tutaj x, ale przy x znajduje się czwórka. Czyli jeżeli tej czwórki nie będzie, to wówczas zostanie nam sam x i będzie x równa się jakiejś liczbie. Czyli my byśmy chcieli tej czwórki się pozbyć. A w jaki sposób tej czwórki się pozbędziemy? Otóż zobaczcie. Ja tutaj narysuję taką pionową kreskę, a następnie od obu stron odejmę 4. No bo jeżeli mamy tutaj plus 4, mamy czwórkę, to jeżeli od 4 odejmę 4, no to 4 odjąć 4 to będzie 0. A jak otrzymamy 0, to wówczas ta czwórka nam tutaj zniknie i zostanie nam sam x. Ale ta kreska oznacza, że my odejmujemy czwórkę od obu stron naszego równania. To jest bardzo ważne. Czyli odejmujemy czwórkę i od lewej, i od prawej strony naszego równania. Jak to będzie wyglądało? Na początek przepisujemy całą stronę lewą, czyli x dodać 4, a następnie odejmujemy czwórkę, czyli ja sobie zapiszę tym niebieskim kolorem minus 4. Mamy znak równości, przechodzimy na stronę prawą, czyli przepisujemy całą prawą stronę, czyli w naszym przypadku 7 i od prawej strony także odejmujemy 4, czyli mamy minus 4. No i teraz zobaczcie, 4 odjąć 4 to będzie 0, czyli to nam się skróci i co nam pozostało po tej lewej stronie? Pozostał nam tylko x. A ile x jest równe? 7 odjąć 4 to będzie 3. No i faktycznie, zobaczcie, jeżeli weźmiemy sobie to nasze rozwiązanie, czyli trójkę, podstawimy w miejsce x, to mamy 3 dodać 4, a faktycznie jest to równe 7. No i spójrzmy tutaj. Mamy bardzo podobny przypadek. No różnica jest taka, że tu mieliśmy x po stronie lewej, a tutaj mamy x po stronie prawej. Może zaznaczmy sobie, to jest strona lewa, czyli po stronie lewej mamy ósemkę, a to będzie strona prawa, czyli tu mamy x dodać 5. Czyli my chcemy się pozbyć wszystkiego naokoło tego naszego x, żeby nam tylko został x.
Czyli chcemy się tak naprawdę pozbyć tej piątki. A ponieważ tu mamy dodawanie, mamy plus 5, no to co będzie działaniem odwrotnym do dodawania? Odwrotnym będzie odejmowanie, czyli to oznacza, że od obu stron musimy odjąć 5, bo wówczas 5 odjąć 5 to będzie 0 i nam tutaj pozostanie tylko x. No to zróbmy to. Pamiętajcie oczywiście, że odejmujemy i od strony lewej, i od strony prawej. Czyli po lewej stronie mamy 8 odjąć 5 równa się x dodać 5, tak, bo to wszystko mam po stronie prawej, odjąć 5. Tu odjęliśmy piątkę, tu także odjęliśmy piątkę. No czyli tak, 5 odjąć 5 to będzie 0. I co nam zostanie? 8 odjąć 5 to będzie 3, równa się x. A to będzie dokładnie to samo, co zapisaliśmy w sumie tutaj, bo 3 równa się x to będzie x równa się 3, a to oznacza, że w miejsce x musimy podstawić trójkę, czyli liczba 3 będzie rozwiązaniem naszego równania. Mamy tak, 8 równa się 3 dodać 5 to 8, czyli po prawej stronie mamy ósemkę, po lewej także, czyli wszystko nam się tutaj zgadza. Spójrzmy dalej. Mamy x plus 6 równa się 2. No to co musimy zrobić? Chcemy się pozbyć szóstki. Mamy dodawanie, a działaniem odwrotnym do dodawania będzie odejmowanie. Czyli my chcemy od obu stron odjąć 6. No to przepisujemy najpierw wszystko do znaku równości, czyli x dodać 6 i odejmujemy szóstkę. Następnie równa się, mamy 2, koniec strony prawej, czyli musimy dopisać odjąć 6. No i teraz liczymy. 6 odjąć 6 to będzie 0, czyli nam zostanie po tej stronie tylko x, czyli bardzo fajnie. A tu mamy 2 odjąć 6, czyli minus 4. A więc liczba minus 4 będzie rozwiązaniem naszego równania. Spójrzmy dalej. Co my tutaj mamy? X plus 2 równa się 4, czyli my byśmy chcieli pozbyć się tej dwójeczki. Może ją sobie podkreślmy, łącznie ze znakiem. Ponieważ mamy dodawanie, to oznacza, że musimy odjąć 2. Czyli przepisujemy całą stronę lewą. X dodać 2, odjąć 2 Równa się 4 i od czwórki także odejmujemy 2. Zmienimy tutaj kolor. Odjąć 2. 2 odjąć 2 to będzie 0. Zostanie nam sam x i x jest równy 4 odjąć 2, czyli mamy dwójkę i to jest rozwiązanie naszego równania. Mamy kolejne przykłady. Tym razem mamy tutaj x odjąć 5, czyli my chcemy się pozbyć tej minus piątki, bo jeżeli ta minus piątka nam zniknie, to wtedy po tej stronie zostanie nam sam x. Czyli rysujemy sobie pionową kreskę i jeżeli mamy odejmowanie, to znaczy, że my będziemy dodawali 5. Zobaczcie do góry. Działaniem odwrotnym do dodawania było odejmowanie, no czyli logicznie działaniem odwrotnym do odejmowania będzie dodawanie, czyli tym razem do obu stron, czyli do strony lewej i do strony prawej równania dodajemy piątkę. Może ją sobie też zaznaczmy o innym kolorem. Czyli co robimy? Przepisujemy całą lewą stronę, dopisujemy plus 5, równa się 4, no i dodać 5. Minus 5 plus 5, czyli to będzie równe 0, czyli po lewej stronie mamy tylko x. Równa się 4 dodać 5, czyli 9 i to będzie nasze rozwiązanie. Spójrzmy dalej. 2 równa się x minus 6, czyli spójrzmy, gdzie mamy x, gdzie mamy tą niewiadomą, ponieważ my właśnie tego x poszukujemy, to nas najbardziej interesuje. No x mamy po stronie prawej i przy tym x mamy odjąć 6, czyli działanie odwrotne do odejmowania to będzie dodawanie. Czyli my już wiemy, że żeby nam to minus 6 tutaj zniknęło, to my do obu stron musimy dodać 6. No to dodajemy. Mamy tak, dwójkę, dodać 6 równa się x odjąć 6, dodać 6. Co nam się zatem tutaj skróci? No minus 6 plus 6 to będzie 0, 2 plus 6 to będzie 8 i równa się x, czyli możemy zapisać, bo zazwyczaj uczniom jest wygodniej zapisywać to w takiej postaci. Jeżeli 8 równa się x, to jest dokładnie to samo, co x równa się 8, a to oznacza, że w miejsce x podstawimy sobie tutaj ósemkę, bo ósemka będzie rozwiązaniem naszego równania. Możemy sprawdzić, czyli gdy tu podstawimy 8, to mamy 8 odjąć 6, to będzie 2. Widzimy, że po lewej, po prawej stronie także mamy dwójkę.
No i kolejne przykłady. No już tu mamy dwa ostatnie. Mamy tak, x odjąć 4 równa się 5, czyli musimy do obu stron dodać 4. Mamy odjąć 4, czyli dodajemy czwórkę. Przepisujemy wszystko do znaku równości. X odjąć 4, dodać 4 równa się 5, dodać 4. No i zawsze się upewnijcie, tak? Spójrzcie, czy faktycznie tutaj ta czwórka nam się powtarza dwa razy, czy się pojawiła i po lewej, i po prawej stronie, dlatego ja zawsze używam na początku innego koloru, bo wtedy łatwo sprawdzić, czy gdzieś o tej czwórce nie zapomnieliście. No i liczymy. Minus 4 plus 4 to będzie 0. Mamy x równa się 5 dodać 4 to będzie 9. Kolejne równanie rozwiązane. Przykład następny. Może zatrzymajcie film, rozwiążcie sami i zobaczcie, czy wszystko jest jasne. Mamy po lewej stronie x odjąć 2, czyli my chcemy, żeby nam to zniknęło. Nie chcemy mieć x odjąć 2, a chcemy mieć tylko i wyłącznie x. To oznacza, że do obu stron musimy dodać 2. Czyli lewa strona x odjąć 2, dodać 2 równa się prawa strona 8, dodać 2. No i liczymy. Tutaj mamy 0, czyli nam zostanie x równa się 8 dodać 2, czyli 10 i to będzie właśnie rozwiązanie tego równania. Za nami już dodawanie, odejmowanie, tak, stronami, a teraz zobaczmy, co tutaj się dzieje. Mamy troszkę inną sytuację, bo mamy 2x równa się 6. Czyli musicie pamiętać o tym, że jeżeli mamy liczbę i literę obok, to między nimi jest znak mnożenia. Czyli na przykład tutaj może troszkę do góry sobie podjedźmy. Gdy mamy zapis A, B, C, D, E, to jest dokładnie to samo, jak gdybym zapisała A razy B razy C razy D i razy E. Tylko tak jest po prostu krócej. Na tej samej zasadzie 5 razy x to jest po prostu 5x. No i teraz spójrzmy, co mamy tutaj. 2x równa się 6, to oznacza, że między dwójką a x mamy mnożenie. Czyli to, co mamy po lewej stronie, możemy zapisać jako 2 razy x równa się 6. I to jest dokładnie to, co zapisałam tutaj powyżej. No czyli tak, pomyślmy sobie, co tutaj należy zrobić. Na pewno będziemy działali po obu stronach naszego równania. Gdy w poprzednich przykładach mieliśmy odejmowanie, to działaniem odwrotnym do odejmowania było dodawanie. Gdy mieliśmy dodawanie, to działaniem odwrotnym było odejmowanie. A co będzie działaniem odwrotnym do mnożenia? Zastanówmy się. No, działaniem odwrotnym do mnożenia będzie dzielenie. Czyli jeżeli my chcemy rozwiązać sobie to równanie, to my chcemy, żeby tutaj nam został tylko x. Czyli co nam się nie podoba? No nie podoba nam się ta dwójka przy x. Czyli my chcemy podzielić obie strony tego równania właśnie przez 2. No i teraz w jaki sposób to dzielimy? No możemy to sobie zapisać w sposób dwojaki. Ja zapisuję to przy pomocy kreski ułamkowej. Czyli zapiszmy sobie to, co mamy tutaj, czyli nasze 2x, tak, 2 razy x i teraz to dzielimy przez 2, ponieważ kreska ułamkowa nam zastępuje znak dzielenia. Równa się, no i oczywiście prawą stronę także musimy podzielić przez 2, czyli 6 dzielimy przez 2. W mnożeniu możemy skracać, czyli skrócą nam się te dwie dwójki przez 2 i zostanie nam 1 oraz 1. Czyli tak naprawdę tutaj mamy 1 razy x. No i tak szybko spójrzcie tutaj. 1 razy x to jest 1x. Natomiast my zwyczajowo jedynki przy x nie zapisujemy, znaczy przy x, przy a, przy b, czyli przy naszych literkach nie zapisujemy jedynki. Czyli to oznacza, że to możemy sobie zapisać po prostu jako x. Czyli 1x to będzie x równa się, no i 6 podzielić przez 2 to będzie 3 i to będzie nasze rozwiązanie. Zobaczcie, 2 razy 3 jest równe 6. Przykład kolejny. Tutaj mamy x po stronie prawej. Między trójką a x jest mnożenie, czyli żeby wyznaczyć x, my chcemy się pozbyć tej trójki. Ponieważ mamy mnożenie, to oznacza, że obie strony dzielimy przez 3, czyli przez tą liczbę, którą tutaj sobie zaznaczyłam. No to dzielimy obie strony, czyli 9 podzielić przez 3 równa się 3 razy x podzielić przez 3. Oczywiście, jeżeli chcecie dzielić w pamięci, nie ma żadnego problemu. 9 podzielić przez 3 to po prostu 3 i od razu tą trójkę także możecie tutaj zapisać. No to lecimy. 9 podzielić przez 3 to będzie 3. Równa się. Te trójki nam się ładnie skrócą. Zostanie nam 1x, czyli po prostu x. A 3 równa się x to jest dokładnie to samo, co x równa się 3, czyli mamy już nasze rozwiązanie. No i spójrzmy dalej. No tutaj jest troszkę może trudniej, ponieważ mamy ułamek. No ale mamy tak, 2 trzecie x, no to między ułamkiem a x także znajduje się mnożenie. Czyli my wiemy, co należy zrobić. No działaniem odwrotnym do mnożenia jest dzielenie, czyli to oznacza, że obie strony podzielimy przez 2 trzecie. No dobra, a jeżeli dzielimy przez ułamek, to oznacza, że tak naprawdę mnożymy przez odwrotność, czyli mnożymy przez 3 drugie. Czyli to oznacza, że i tą, i tą stronę należy pomnożyć przez 3 drugie. Mamy tak, 3 drugie zapiszmy razy 2 trzecie x równa się 3 drugie razy 4. No i czwórkę możemy zapisać jako 4 pierwsze, żeby było nam łatwiej skracać. No i teraz tak, to sobie skrócimy przez 3, czyli mamy jedynki. To możemy skrócić przez 2, też mamy jedynki, czyli nam zostanie 1 przez 1, czyli 1, a 1x to po prostu x. Teraz co mamy tutaj? No dwójkę i czwórkę możemy skrócić przez 2, czyli mamy 1 oraz 2, czyli mamy 3 razy 2 to 6, 6 podzielić przez 1 to będzie 6 i to będzie nasz x. Przykład następny. Mamy 6 siódmych x równa się 1 piąta. Czyli znowu zauważamy, że między ułamkiem a x znajduje się mnożenie. Mamy znak mnożenia, czyli wykonujemy działanie odwrotne do mnożenia, czyli dzielimy przez 6 siódmych. No dobra, ale jeżeli dzielimy przez ułamek, czyli dzielimy przez 6 siódmych, to oznacza, że mnożymy przez odwrotność tego ułamka, czyli przez 7 szóstych. Czyli zapiszmy, mamy tak, 7 szóstych, no, zmieńmy kolor, 7 szóstych razy lewa strona, czyli 6 siódmych x równa się 7 szóstych razy 1 piąta. No i teraz tak, to nam się ładnie skróci. Tutaj przez 6, a tutaj przez 7, czyli mamy 1x, a więc po prostu x równa się, no i tu widzimy, niczego nie skrócimy, czyli musimy pomnożyć. 7 razy 1 to 7, 6 razy 5 to będzie 30. Spójrzmy dalej, mamy jeszcze jeden przykład tego typu. No tutaj mamy ułamek mieszany, tak, mamy liczbę mieszaną, bo mamy także całości. Mamy mnożenie, czyli w takim przypadku radziłabym Wam zamienić sobie najpierw tą liczbę na liczbę niewłaściwą, czyli tą jedynkę sobie włączyć do ułamka. Czyli mamy tak, 1 razy 3 to 3, plus 1 4, czyli 4 trzecie razy x równa się 6. No i teraz ten przykład wygląda bardzo podobnie do tego, co mieliśmy tutaj, czyli wiemy, co musimy zrobić. Musimy obie strony podzielić, ponieważ mamy mnożenie, podzielić przez 4 trzecie, a jeżeli dzielimy przez ułamek, to oznacza, że mnożymy przez jego odwrotność, czyli przez 3 czwarte. Czyli tą stronę pomnożymy przez 3 czwarte, czyli mamy tak, 3 czwarte razy 4 trzecie x równa się 6 razy 3 czwarte, czy 3 czwarte razy 6, no bo wiemy, że mnożenie jest przemienne. Może zapiszmy 3 czwarte razy 6, czyli jako 6 pierwszych. Skróćmy tutaj przez 4, tutaj przez 3, czyli nam zostanie 1x, czyli po prostu x. Tutaj możemy skrócić przez 2, czyli mamy 2 oraz 3. 3 razy 3 to 9, 2 razy 1 to 2. Dwójka nam się w dziewiątce mieści maksymalnie 4 razy i 4 razy 2 to 8, czyli do 9 nam brakuje jednego, czyli mamy 4 całe i 1 drugą. Przykład następny. No i tutaj pojawia nam się dzielenie. No to znowu zadajemy sobie pytanie, co nam przy tym x przeszkadza? No przeszkadza nam ta czwórka.
Jakie mamy działanie? Mamy dzielenie. Co będzie działaniem odwrotnym do dzielenia? Mnożenie. Tak? Do mnożenia jest dzielenie, czyli do dzielenia działaniem odwrotnym jest mnożenie, czyli wszystko musimy pomnożyć przez 4. No i teraz zobaczcie. Zanim ja wykonam może to mnożenie, jeszcze chwilka, ja zapiszę to, co mam tutaj po lewej stronie, w troszkę innej postaci, bo dzięki temu łatwiej nam będzie wykonywać obliczenia. Znak dzielenia zastępuje nam kreska ułamkowa, czyli x podzielić przez 4 ja mogę zapisać jako x czwartych równa się 2, a nawet dwójkę możemy zapisać jako 2 pierwsze. No i teraz, jeżeli pomnożymy sobie wszystko przez 4, no to mnożymy i lewą, i prawą stronę przez 4. Czyli czwórka to oczywiście także 4 pierwsze. Też możemy tak zapisać. Czyli tak, 4 pierwsze razy x podzielić przez 4 równa się 4 pierwsze razy 2 pierwsze, tak? Czyli ta nasza dwójka. No i teraz musimy to po prostu obliczyć. Czyli czwórki nam się skracają przez 4 i zobaczcie, nam zostanie x przez 1, czyli po prostu x, a tutaj 4 razy 2 to 8, 1 razy 1 to 1, 8 pierwszych to po prostu 8 i to będzie nasze rozwiązanie. Spójrzmy na dwa ostatnie przykłady tego typu. Mamy tym razem x podzielić przez 2, no i to znajduje się po stronie prawej, czyli tu mamy niewiadomą, dzielimy ją przez 2, czyli możemy to sobie zapisać jako 3 równa się x podzielić przez 2. Czyli tak to sobie zapiszmy. No i jeżeli mamy dzielenie, to oczywiście działaniem odwrotnym będzie mnożenie. Czyli my obie strony będziemy mnożyli przez 2, czyli przez 2 pierwsze. No i teraz mnożymy, czyli mamy tak, 2 pierwsze razy 3, 3 zapiszmy też w postaci ułamka, równa się 2 pierwsze razy x podzielić przez 2. Tutaj nam się nic nie skróci, widzimy, mamy 6 pierwszych, czyli 6, a tutaj możemy to sobie skrócić przez 2, czyli nam zostanie x przez 1, czyli po prostu x. 6 równa się x, to jest dokładnie to samo, co x równa się 6, czyli mamy już rozwiązanie naszego równania.
Przykład ostatni. Mamy x podzielić przez 5, czyli nam się ta piątka nie podoba. Widzimy, że mamy dzielenie, czyli obie strony pomnożymy przez 5. Czyli zapiszemy to sobie, że mamy tak 5, czyli 5 pierwszych razy x podzielić przez 5, zapiszę w takiej postaci, równa się, no i tutaj możemy nawet już pomnożyć w pamięci, 10 razy 5 to będzie 50. Możemy też w ten sposób to sobie liczyć, żeby po prostu troszkę oszczędzić czasu, ale dopiero wtedy, gdy już dojdziecie do wprawy z takim rozwiązywaniem równań, czyli tak robiąc wszystko po kolei. No i co mamy teraz tutaj? Skracamy sobie przez 5, czyli mamy 1 i 1, x przez 1 to x i x jest równy 50. No i na wszelki wypadek sprawdźmy, czy x jest poprawnie obliczone. Czyli w miejsce x, czyli tu, podstawmy sobie 50. 50 podzielić przez 5 da nam faktycznie 10.